Kochani, więc witam Was z porankiem, moją spuchniętą buzią. Um, chciałam się z Wami tylko przywitać, jest godzina ósma trzydzieści, dziewiętnastego marca, więc wydaje mi się, że ten filmik pojawi się po food haulu, um, który na pewno mi się sprzedał, bo w końcu zamknęli firmę i mogę też dołączyć do kwarantanny. Um, chciałam, abyście spędzili ze mną ten mój pierwszy dzień, um, więc Marcin musi niestety dalej chodzić do pracy, jestem sama. Em, naprzeciwko praktycznie ulicy mieszka moja mama, więc możliwe, że do niej pójdę, e, spędzić większość dnia. E, wszystko się okaże, zobaczymy. Na razie wysprzątałam już praktycznie całe mieszkanie, bo od siódmej nie śpię. Em, więc chciałam teraz sobie na szybko zrobić jakąś maseczkę na twarz, bo po prostu to, co moja twarz ostatnio przechodzi, to nie wiem, jakiś kryzys. E, więc chciałam ją sobie ładnie oczyścić. E, prawdopodobnie i tak się pomaluję, tak żeby po prostu się obudzić, em, bo, e, niestety jest ten czas miesiąca, <laughs> więc, e, no, wszystko zrobię, żeby właśnie lepiej troszeczkę się poczuć, e, bo brzuszek mnie strasznie mocno boli. Em, także tak, em, dopijam kawkę, zrobię sobie właśnie tą maseczkę i pogadamy, jak będę się malować. Więc użyję moich ulubionych dwóch maseczek z L'Oreala. Ja, e, tak bo dzisiaj pójdę do mamy, więc w razie W wezmę sobie laptopa. Em, czasami sobie po prostu razem siedzimy i odpoczywamy, więc może coś tam dla Was przy okazji poedytuję. Kochani, więc jak widać, wróciłam już pomalowana, ubrana. E, jest godzina dziesiąta, zadzwoniła do mnie koleżanka z pracy, więc troszeczkę długo pogadałyśmy. Więc przy okazji już się pomalowałam i tak dalej, żeby nie marnować czasu. Em, siedzę tutaj przy oknie, e, w sypialni, Leoś sobie ogląda przez okno, Stasiu tak samo. E, chciałam Wam tylko szybko też pokazać suchy szampon, który właśnie często bardzo używam. Ostatnio moja mama powiedziała, że bardzo ładnie pachną mi włosy i właśnie to dzięki niemu. E, w jednym z poprzednich filmików pewnie widzicie, e, co zrobiłam z włosami, więc no niestety teraz one zaczynają, em, robić co chcą. No nie dziwię im się, nie mogę być, e, za bardzo od nich wymagająca. Akurat ten suchy szampon bardzo często używam, ja go kupuję w Bootsie i on naprawdę pięknie, pięknie pachnie. Em, jak widać, ubrałam się inaczej niż planowałam. Brałam sobie tą bluzę z Billie Eilish, ona jest mega wielka, to jest nawet, e, S K, e, a ona jest taka ogromna. Okej, zrobiłam też sobie paznokcie ostatnio, zobaczcie, jakie śliczne. Em, no nie wiadomo, kiedy następnym razem je zrobię, więc starałam się wybrać taki nudziak.
A po prostu delikatne, żeby były, także naprawdę są mega. Ok, więc jeżeli chodzi o moją kwarantannę, tutaj chciałam Wam tylko wszystko wytłumaczyć, jak to wygląda. E, dzisiaj jest dziewiętnastego marca, dopiero wczoraj zdecydowała firma się zamknąć. Ja pracuję w Bershce, jak większość z Was pewnie wie. E, Bershka to jest sieć z Inditex, czyli Zara, Stradivarius i Bershka to są akurat trzy sklepy w mojej galerii, um, które musiały zdecydować, że się w końcu zamkną. Czekaliśmy na tą decyzję naprawdę już od samego początku. Sklepy z ciuchami, nie oszukujmy się, nie muszą być w tym momencie otwarte, to nie jest żaden priorytet, no niestety niektórych ludzi tak, ale um, oczywiście sklep już nie zarabiał kasy i tak dalej, więc to było wszystko bez sensu, aby pozostać otwartym. My czekaliśmy na tą decyzję już, jak widać, długo. Nie byliśmy pewni, czy tą decyzję podejmie galeria, bo galeria też mogła stwierdzić, że się zamyka i tyle, i z firmy nie miałyby żadnego nic do gadania. No ale wiadomo, to nie jest takie proste, u nas są też apteki, jest Tesco, więc to nie było takie proste, żeby po prostu galerię zamknąć. Pierwsza decyzja, jaką podjęli, to było zmienienie godzin otwarcia. U nas galeria zazwyczaj jest otwarta od dziewiątej trzydzieści do godziny siódmej. W piątki, w czwartki i piątki jest otwarte do godziny dziewiątej, więc dość długo. Zmienili te godziny otwarcia do godziny piątej trzydzieści, więc to już było coś, już musieliśmy grafiki zmieniać. To było tylko i wyłącznie na początku tego tygodnia, dzisiaj jest dopiero czwartek, więc to nie było tak dawno. Um, cały czas główny head office, my na nich mówimy, no po prostu główne biura naszego Inditex w Irlandii decydowały, że na początek będziemy się stosować do tych godzin otwarcia, tak jak kilka tylko innych sklepów, dużo innych sklepów całkowicie się zamknęło, co moim zdaniem było mądrzejsze, ale ja też staram się to zrozumieć, że to nie jest takie proste podjąć taką dużą decyzję, bo to nie jedna osoba decyduje, więc fakt faktem takie rzeczy trwają i tak dalej. Cieszę się, że po prostu do tego też doszło. Więc wczoraj po południu, jakoś około szóstej, zaczęłam dostawiać wiadomości na moim czacie z pracy. Dziewczyny zaczęły wypisywać różne plotki na temat zamykania się Zary. Jakieś różne strony internetowe, jakieś strony z gazet irlandzkich dawały listę sklepów, które się decydują w tym tygodniu zamknąć. I tam była też mniej między innymi Zara. Jeżeli Zara się zamyka, to jest wiadomo banalne, że my też powinniśmy. To nie było nic do zastanawiania się, to wiadomo było, że jeżeli Zara się zamyka, to Stradivarius i my Bershka też się zamkniemy. Um, więc czekałam na wiadomość, no nie byłam pewna, bo wiadomo, tych plotek naprawdę jest pełno na internecie i nie warto wszystko, we wszystko wierzyć i tego się nauczyłam w tym tygodniu um, najbardziej. Nagle kilka minut później po tych wiadomościach um, zobaczyłam, że na telefonie wyskakuje imię mojej menadżerki, która jest nade mną.
Telefon i e, już od razu miałam ciarki, już od razu serce mi zaczęło bić. Bo tak to w sumie ona mi wysyła po prostu wiadomości albo e, głosowe, albo jakieś wiadomości pisemne, a tutaj nagle dzwoni, więc wiedziałam, że coś jest na rzeczy. No i oczywiście powiedziała, że dostała telefon od głównego biura, że zdecydowali się od jutra, czyli od dzisiaj się zamknąć całkowicie do odwołania, czyli nie ma, że do dwudziestego dziewiątego, nie ma, że do nie wiadomo którego, więc dopóki oni nie zdecydują, że się otworzą z powrotem, firma będzie zamknięta. Jeżeli chodzi o pieniądze, to jest właśnie kwestia jeszcze, którą dzisiaj będą decydować, także dzisiaj powinnam dostać jakiś na ten temat telefon. Um, to jest rzecz indywidualna, firma może zdecydować, że nam zapłaci, może zdecydować, że nam nie płaci, więc wtedy będzie musiało płacić nam państwo. Z tego, co się orientuję, bo to nie jest wszystko na sto procent, nie sprawdzałam dokładnie, ale z tego, co słyszałam, to państwo płaci około dwieście do trzystu euro tygodniowo, więc to nie jest jeszcze najgorzej, um, szczególnie jeżeli są dwie osoby w mieszkaniu, to na czynsz i takie rzeczy starczy, więc e, ja, tak jak widzieliście mój food haul, zrobiłam zakupy. Um, póki mamy ten mały tutaj sklep e, otwarty, będę na pewno kupować jakiś chleb czy coś, ale w razie W jesteśmy zabezpieczeni, e, więc tragedii nie będzie, jeżeli te sklepy też jakoś zamkną. Co jeszcze? No Marcin na razie jeszcze chodzi do pracy, on pracuje w firmie, w której nie ma klientów, są tylko pracownicy, więc u nich nie jest aż tak trudno się oddzielać, ale tak czy siak mam nadzieję, że zamkną w najbliższym czasie, bo jednak te osoby mają kontakt z osobami poza pracą i nigdy nie wiadomo, czy ktoś nie jest zarażony, czy nie, więc lepiej by było, jakby oczywiście też musiał, jakby też wrócił do domu. Także mam nadzieję, że to też zdecydują. Um, a tak to większość moich koleżanek, większość osób, które znam, to już nie pracują, jeżeli, chyba że są osobami, które pracują w sklepach spożywczych, no to to już jest inaczej. W Irlandii w tym momencie wiem, że są właśnie godziny otwarcia dla starszych osób w sklepach spożywczych typu Tesco, Supervalu, więc to też jest bardzo dobre, że w końcu zaczęli w ten sposób też działać. Jest naprawdę ogromna pomoc dla takich osób. Cały czas ludzie się ogłaszają. Wiem, że też dużo osób ogłasza się, że będzie wychodzić z psami os- dla osób, które pracują w szpitalach i tak dalej. Wiadomo, teraz lekarze, te osoby w supermarketach robią cały czas różne nadgodziny um, i cały czas są w pracy, więc to też jest fajnie, że ktoś pomyślał nawet o czymś takim, żeby wyjść komuś z psami <laughs> za darmo i żeby ktoś się nie musiał o to martwić. Także naprawdę pod tym względem jest wszystko, um, zaczyna działać tak jak powinno. No dużo osób sobie dalej lekceważy i u nas do samego końca jakieś tam pojedyncze osoby przychodziły do sklepu, więc to dla mnie to było po prostu śmiechu warte, żeby przyjść na zakupy, żeby sobie koszulkę kupować w takiej sytuacji, no ale no każdy jest inny, każdy ma inne podejście.
No i to by było na tyle. No, dużo teraz nagadałam, ja muszę iść teraz do mamy, bo mama czeka ze śniadaniem, e, więc będę się do Was odzywać, jak też coś się dowiem więcej. Em, a ogólnie zobaczycie, co dalej będę robić z dniem. No nie wiem, postaram się coś tam jeszcze nagrywać, więc zobaczymy, jak to w praniu wyjdzie, więc... Zobaczcie, u mnie już jest Wielkanoc, jak widać. Um, u mamy mam na strychu więcej rzeczy na Wielkanoc, więc może na dniach teraz sobie udekoruję chociaż mieszkanie, aby jakoś tę Wielkanoc poczuć. A teraz zobaczycie, jak blisko mam do mamy, dosłownie minutkę. Ok, więc myślałam, że jest troszeczkę cieplej, jest bardzo zimny wiatr, um, ale słoneczko świeci troszeczkę <laughs> zza chmurek i nie pada. Najważniejsze, że nie pada. Jak widać, sobie tutaj zaczynam edytować, ale jest jeszcze dużo czasu, aby mi się to wszystko załadowało. E, filmik, jak widać, jest czterdziestominutowy, ale oczywiście to wszystko będzie tak skrócone, więc w tym czasie sobie tutaj włączę Simsy.
Co się stało? Co tam było? Cześć kochani, więc już jest drugi dzień. Jak widać, znowu witam Was w takim <laughs> stanie, jak nie innym. Um, więc e, już jest chyba po dwunastej, także dzisiaj troszeczkę później wstałam. Wstałam po dziesiątej, odkurzyłam, zjadłam śniadanie um, i tak to po prostu sobie leniuchuję. Jeżeli chodzi o wczoraj, to ogólnie uczyłam się z Maxem dużo, e, zjadłam u mamy obiad i na koniec wieczorem przyszłyśmy z mamą do mnie, do mieszkania z Lili, co pewnie widzieliście. E, poglądałyśmy sobie Netflixa i wypiłyśmy winko, więc e, dzisiaj sobie trochę poleniuchowałam w łóżku. Marcin dzisiaj idzie na nockę, więc dopiero o ósmej wieczorem zaczyna pracę, e, ale wstał jakoś dzisiaj wcześniej, więc e, sobie po prostu poleniuchujemy, pooglądamy coś, może pogramy, e, zobaczymy. Więc ja teraz na początek pójdę umyć głowę, bo po prostu moje włosy już tego naprawdę potrzebują, ogólnie się okąpać. Wczoraj maseczkę zrobiłam, więc dzisiaj sobie z twarzą nic oprócz kremu nie będę robić, nie nakładam się żadnego makijażu. Um, także dzisiaj taki leniwy dzień, może poedytuję jakieś filmiki dla Was, bo mam jeszcze właśnie ten cały przeklęty filmik z przeprowadzki do zrobienia, bo naprawdę tyle tych nagrywek było z różnych dni, że to wszystko poskładać w jedną całość będzie no po prostu um, wyzwaniem, <laughs> że tak powiem. Więc zobaczymy. No mam jeszcze też filmik, który chciałam zedytować, poskładać, tylko musi Marcin mi przełożyć swojego telefonu na laptopa filmiki z hotelu, jak byliśmy na siódmą rocznicę. To też będzie na pewno fajny daily vlog. Chciałabym to wszystko po prostu poedytować, poskładać, tak żeby były już gotowe do dodania. Um, jak na razie dodałam wczoraj food haul, więc myślę tak po trzy dni. Jeżeli teraz mam wolne, to tak co trzy dni filmiki może będą się pojawiać. Także przebieram się po kąpieli, w piżamę z powrotem, tylko że inną. I tyle. I tak będzie wyglądał dzisiejszy mój dzień. Chciałam po prostu Wam tylko um, nadmienić właśnie, jak się skończył wczorajszy dzień. E, jeżeli coś jeszcze dzisiaj będzie się działo, to jeszcze nagram. I wydaje mi się, że to będzie po prostu taki filmik z dwóch dni i tyle. Także no.
Teraz e, pokremuję sobie buźkę. E, mam tutaj krem rumiankowy, nieperfumowany na każdą, na każdy rodzaj cery, więc ja sobie buźkę posmaruję.